Wyobraź sobie tę scenę. Hojna teściowa oferuje przygotowanie wiejskiego domu na urodziny synowej. Jednak po przybyciu z gośćmi, jeszcze przed przejściem przez bramę, kobieta staje przed sceną dewastacji. Strach jest tak wielki, że cofa się blada, nawet nie odważając się wejść. Ta historia, moi przyjaciele, dotyczy więzi rodzinnych, które mogą być mocne jak stal i jednocześnie kruche jak szkło. A dzisiaj zrozumiecie dlaczego. Nina nie miała pojęcia, co robić. Palce mu się trzęsły, serce biło jak szalone. Sytuacja graniczyła z absurdem, ale ból był prawdziwy. Zaledwie godzinę temu jego rodzice, z którymi nie rozmawiał od dwóch lat, zadzwonili bez ostrzeżenia. Nie po to, żeby przeprosić, nie żeby o kontakt, ale żeby ogłosić, że nie przegapią urodzin córki i są już w drodze. Nie pytając, czy planuje świętować. Nawet nie biorąc pod uwagę tego, że Nina marzyła o romantycznym wieczorze we dwoje, prywatnej kolacji, spacerze po mieście, tylko ona i jej mąż. Nawet jej teściową ostrzeżono z wyprzedzeniem, aby nie robiła planów. Choć rodzina jej męża uszanowała jej wolę, jej rodzice uroczyście zignorowali jej prośbę, aby nie jechać. Co to znaczy, że nie będziecie świętować? Nie widzieliśmy się dwa lata. Trzydzieści lat to nie byle randka, zapomnijcie o smutkach i nakryjcie do stołu. Domagała się nieubłaganie matka. I nie zapomnij, wszyscy idą. Wszyscy. Tak, dziadkowie, wujkowie, kuzyni, jej brat z rodziną, rodzice chrzestni. Nina prawie zemdlała. Mamo, obudź się. Mieszkamy w malutkim mieszkanku, jak ja zmieszczę się w tym tłumie? I w dodatku daj mi znać już teraz. Odpowiedź była sucha, znajdź sposób. Masz męża, masz jego rodzinę, poproś ich o pomoc. I rozłączył się. Jakby Nina nie pamiętała ich ostatniego do zrobienia dwa lata temu, w dniu jej ślubu. Rodzice obiecali wówczas niezapomnianą imprezę. Pokazali zdjęcia luksusowych salonów, wyrafinowane menu i przysięgali, że będzie to najbardziej wyjątkowy dzień w jej życiu. Kiedy jednak Nina dotarła w E wskazane w zaproszeniu miejsce, odkryła okrutną prawdę. Salą imprezową była sąsiedzka stołówka, w której raczej odbywały się stypy niż uroczystości. Jedzenie było obrazą dla podniebienia, brak dekoracji, a artysta pijany mężczyzna, który ledwo trzymał się na nogach. Skandal był monumentalny. Teściowie zażądali zwrotu pieniędzy, rodzice beznamiętnie oświadczyli, że już wystarczająco zainwestowali w wychowanie córki i że wydana kwota stanowi jedynie rekompensatę za lata wydatków. Tylko mąż pozostał przy niej i rozwiązywał sytuację, podczas gdy ona płakała. Od tego czasu Nina przysięgła, że nigdy więcej im nie zaufa. A teraz, jak powracający koszmar, wrócili, jakby nic się nie stało. Jej mąż, wyczuwając jej desperację, zaproponował nieoczekiwane rozwiązanie, a co opowiesz na wiejski dom? Wszyscy spojrzeli na niego z niedowierzaniem.
Dlaczego nie? W nocy wciąż jest gorąco, przestrzeń jest ogromna, a najlepsze jest to, że będą daleko od nas. Nina prawie się uśmiechnęła, ale uderzyła ją rzeczywistość. Jak ja sobie ze wszystkim poradzę? Nie przestaję pracować, nie mogę wziąć wolnego, a jeszcze muszę sprzątać, gotować. Wtedy właśnie teściowa ta sama, przez wielu uważana za surową, zaskoczyła wszystkich. Zostaw to mnie, córko. Zajmę się wszystkim, sprzątaniem, jedzeniem, każdym szczegółem. Musisz się po prostu zrelaksować. Nina poczuła, że oczy jej łzawią. Wręczył klucze ze emocjonalnym dziękuję i po raz pierwszy od wielu dni odetchnął z ulgą. W końcu mógł na tę kobietę liczyć. Czas leciał. Kiedy Nina poszła odebrać rodzinę ze stacji, hałaśliwa grupa ledwo ją przywitała. Nastrój był już zły, sytuacja pogorszyła się, gdy matka zorientowała się, że nie idą do mieszkania. Gdzie nas zabierasz? Do wiejskiego domu, odpowiedziała Nina, przyspieszając. Jaki wiejski dom? Myślałeś, że to zaakceptujemy. Myślałam, że zawstydzisz nas przed teściami. Matka nie przestawała narzekać, dopóki nie przybyli. Jednak to, co zobaczyli, gdy wysiedli z samochodu, sprawiło, że zamilkli. Sparaliżowana Nina nie mogła w to uwierzyć. Teściowa przysięgała, że wszystko jest gotowe. Ale to, co zobaczyliśmy, było sceną wojenną, porozrzucane śmieci, potłuczone butelki, połamane drzwi, podejrzane plamy na podłodze. To jakiś żart. Chciałeś nas tu powitać. Jakie to obrzydliwe, krzyknęła matka, odchodząc. Nina, drżąc, próbowała zrozumieć. Czekaj, ostrożnie pchnął bramę. Najpierw uderzył ją zapach. Potem to zobaczył. Igły. Suszona krew. Znaki, że to miejsce zostało najechane i to nie przez zwykłych ludzi. Kiedy przybiegł z powrotem, jego twarz była maską przerażenia. Urodziny odwołane. Zadzwoń na policję. Zamówiłem już dla ciebie taksówkę. Idź sobie, kropka. Protesty były natychmiastowe. Co masz na myśli? Przyszedłeś tu, żeby nas upokorzyć. Kto zapłaci za bilety? Nina wybuchła. To wy powinniście się wstydzić. Mam czyste sumienie w przeciwieństwie do waszego. Ojciec próbował podejść do domu, ale go powstrzymała. Nie wchodź, tato. Tam są, są tam okropne rzeczy. Krewni, którzy wreszcie zamilkli, wsiedli do taksówki, nie żegnając się. Dopiero gdy samochód skręcił za róg, Nina pozwoliła łzom popłynąć. Nie dla nich. Ale za okrucieństwo dnia, który powinien być wyjątkowy i za ironię losu, że po raz kolejny uratowała ją rodzina, której nie wybrała, ale która przynajmniej nigdy jej nie zdradziła. Nina upadła na trawę wzgórza, nie ze stłumionego śmiechu, ale ze śmiechu tak intensywnego, że łzy popłynęły niekontrolowanie. Nogi się jej ugięły i upadła na kolana, wstrząśnięta radością, nad którą nie mogła i nie chciała zapanować.
Wtedy właśnie otworzyły się drzwi do domu. Najpierw pojawiła się teściowa z porozumiewawczym uśmiechem na ustach, a za nią mąż, który pospieszył, aby pomóc jej wstać. Ninochka, wszystko w porządku? Zapytała kobieta, przyglądając się jej twarzy z autentyczną troską. Nina skinęła głową, wciąż dysząc między śmiechem a łkaniem. Tak, jestem po prostu zszokowany tym, co stworzyliście. Kiedy to wszystko zobaczyłem, moje serce prawie się zatrzymało. Teściowa zaśmiała się cicho, niemal konspiracyjnie. Kochanie, sama byłam w szoku, kiedy psy sąsiadów wtargnęły na nasze podwórko i zaczęły rozrywać worki na śmieci. Ale wtedy pomyślałam, dlaczego nie obrócić tego na naszą korzyść. Wymieniła spojrzenia z synem, który skinął głową. Widziałam, jak nie chciałaś powitać tych ludzi. Jesteś za dobra, Nynou. Cały dzień połykałabyś żaby, żeby uniknąć konfliktu, a one bezlitośnie wysysałyby z ciebie energię. Więc wymyśliliśmy tę historię. Mąż podszedł i przesunął palcem po ustach w przesadnym geście milczenia. Powiedz im, że w domu straszy i wypuść wszystkich, szepnął. A twoja matka tutaj, wskazał na teściową, która złośliwie mrugnęła okiem, podsunęła mi pomysł krzyku. Wtedy przyszedłeś i cóż, resztę znasz. Nina zakryła twarz dłońmi, kręcąc głową pomiędzy zdziwieniem a wdzięcznością. Jesteś niesamowity, łzy były teraz wyrazem ulgi, szczęścia, które eksplodowało po tak długim czasie powstrzymywania. Bo ten dzień, który mógł być kolejnym rozdziałem upokorzenia, zamienił się w jedne z najlepszych urodzin w jego życiu. Psy teraz odkupione nawet pomogły w bałaganie, ich właściciel pojawił się później z butelką domowego wina, gitarą i w ramach przeprosin szczenięciem rzadkiej rasy, którego Nina otrzymała jako najbardziej nieoczekiwany i ukochany prezent. Noc spędzili, grillując grilla, śpiewając rozstrojone piosenki, zanurzając stopy w zajeziorze i śmiejąc się do białego rana z absurdalnych historii i wyznań pod gwiazdami. Tymczasem bliscy powrócili do swojego życia z jedną chłodną wiadomością. Leczenie było gorsze, niż się spodziewano. Nie licz na nas w niczym innym. Nina nawet nie zmarszczyła brwi, kiedy to przeczytała. Wręcz przeciwnie, uśmiechnął się. Życie po raz kolejny potwierdziło, że dokonała właściwego wyboru, zrywając więzi z tymi, którzy tylko potrafili wysysać z niej światło. W końcu po co żałować czegoś, co nie zasługiwało na miejsce? Miała męża, który rozumiał ją bez słów, teściową, która była bardziej matką niż kiedykolwiek była jej własna rodzina, psa, który wypełniał dom chaosem i miłością, a przede wszystkim pewność, że to jest rodzina. Reszta? Reszta załatwiłaby się sama. A ty, co sądzisz o tej zmianie? Zostaw komentarz, twoja opinia jest paliwem, które sprawia, że tworzymy więcej. Każde polubienie i udostępnienie dodaje nam skrzydeł do dalszego działania. Niech twój tydzień będzie równie pełen dobrych niespodzianek, jak urodziny Najmi.